Zobacz, jak wygląda budowa najbardziej luksusowego resortu w Świnoujściu. Apollo Resort to apartamenty w pierwszej linii brzegowej z bezpośrednim wejściem na plażę. Znajdujemy się na dachu resortu, gdzie mamy do sprzedaży luksusowy penthouse o powierzchni 167 m2 za jedyne 7 milionów netto. Zapraszam, żeby zobaczyć tą unikatową lokalizację. Chodźcie zobaczyć najpiękniejszą plażę w Polsce. Bez wątpienia największym atutem Apollo Resort jest lokalizacja bezpośrednio przy Stawa Młyny.
Świnoujście to także najszersza i najpiękniejsza plaża w Polsce według magazynu Travelist. Świnoujście jest jedną z najchętniej odwiedzanych miejscowości turystycznych nad Bałtykiem. Co roku odwiedza to miasto ponad 2,5 miliona turystów, zarówno z Polski, jak i z Niemiec. Świnoujście to także mnóstwo atrakcji. Mamy tu aż 3 promenady. Promenadę wzdłuż wybrzeża, promenadę zdrowia oraz promenadę główną. Jak widzicie, można tu aktywnie uprawiać wszystkie sporty. Mamy trasę rowerową, trasę rolkową oraz trasę spacerową, ciągnącą się wzdłuż wybrzeża. Jesteśmy teraz 5 minut drogi jazdy rowerem od Apollo Resort. Tutaj znajduje się granica polsko-niemiecka. Czemu to takie istotne? Ponieważ połowa turystów odwiedzających Świnoujście to obywatele Niemiec. Zaledwie 15 minut drogi od Świnoujścia znajduje się molo w Ahlbecku. Mola po stronie niemieckiej są niesamowitą atrakcją turystyczną, którą odwiedzając Świnoujście warto zobaczyć. Apollo Resort to nie tylko najlepsza lokalizacja przy najszerszej plaży w Polsce. To także unikatowy resort, który będzie miał szereg udogodnień. Będziecie mieli tu do dyspozycji kids room, fitness, restaurację, lobby bar, a także niesamowity basen Infinity położony na dachu budynku, z którego będziecie mogli korzystać praktycznie cały rok.
Jeżeli zainteresowała Was ta oferta, zapraszamy do naszych biur sprzedaży. Tutaj w Świnoujściu czy na naszej stronie assethome.pl, gdzie macie do dyspozycji wszystkich doradców.